14 maja odbyły się ćwiczenia próbnej ewakuacji szkoły w Karścinie. Organizatorem i pomysłodawcą ćwiczeń był dyrektor Szkoły Podstawowej w Karścinie Andrzej Maciejewski. Założenie obejmowało pożar na pierwszym piętrze budynku. Po odkryciu niebezpieczeństwa przez pracowników szkoły natychmiast została powiadomiona straż pożarna. Powiatowe stanowisko kierowania zadysponowało jeden zastęp z Ochotniczej Straży Pożarnej w Karlinie oraz Straż Miejską, a nauczyciele i uczniowie placówki przystąpili do ewakuacji. Po regulaminowym ustawieniu klas na boisku szkolnym okazało się, iż brakuje dwóch uczniów, którzy pozostali na terenie budynku. Strażacy natychmiast przystąpili do przeszukiwania pomieszczeń i gaszenia pożaru. Poszkodowani zostali wyniesieni przez strażaków i udzielono im pierwszej pomocy. Po zakończeniu akcji sprawdzono także stężenie tlenku węgla w budynku szkoły.
Po przyjeździe do zdarzenia Straży Pożarnej z Karlina, zastępu GBA 2,5 na 16, strażacy rozwinęli linię główną, rozwinęli linie gaśnicze oraz przystąpili do przeszukiwania wszystkich pomieszczeń. Odnaleziono dwie osoby poszkodowane, które wyniesiono i udzielono im pierwszej pomocy przedmedycznej. Ćwiczenia przebiegły bardzo pomyślnie, wzorowo jak i dla personelu szkoły, tak i wzorowo dla strażaków z Karlina.
Na miejsce ćwiczeń przybył komendant Gminny Ochrony Przeciwpożarowej w Karlinie Arkadiusz Nizioł oraz dowódca jednostki ratowniczo-gaśniczej w Białogardzie starszy kapitan Przemysław Zawadzki.